Dzień dobry. Nazywam się Lewandowski Wojciech. Jestem przedstawicielem firmy Sowul i Sowul, regionalnym doradcą agrotechnicznym. Dzięki uprzejmości Państwa Korwel goszczę dzisiaj w firmie Agrocor Sierpc. Ze mną jest Maciek Janiszewski, członek zarządu Agrocor Sierpc.
Witam, jestem Maciek Janiszewski, jestem członkiem Agrokoru. Firma Agrocor to firma rodzinna, założona w 1990 roku przez Zbigniewa i Mirosławę Korwel. Firma zajmuje się głównie dystrybucją pasz, nawozów, materiału siewnego, zbóż, kukurydzy i traw na terenie województwa wrocławskiego.
Maćku, kto jest Waszym głównym klientem? Opowiedz nam o tym.
Do naszych klientów głównie należą dostawcy mleka do mleczarni sierpeckiej z racji tego, że nasza mleczarnia dosyć prężnie działa na naszym terenie i stanowią trzon, tak.
Jedna z lepszych mleczarni w Polsce.
No, według większości rolników taka opinia krąży.
Bydło opasowe również w dużej ilości.
Tak, w mniejszym stopniu też, no ale głównie właśnie
Mhm. Drób trzoda jeszcze się utrzymuje.
tak, jeszcze trochę tak.
To bardzo się cieszę. Maciej, czy pamiętasz, jak wyglądały początki współpracy z firmą Sowul?
No, od początku naszej działalności stawialiśmy na towary o najwyższej jakości. Stawialiśmy przede wszystkim, jeśli chodzi o genetykę zbóż czy traw, na polskich producentów, bo zależy nam polskiej genetyce, bo jednak na naszym terenie te zachodnie mieszanki traw czy zbóż nie sprawdzają się do końca. Klimat jest jaki jest, susze doskwierają nam coraz bardziej. Nawet czasami takie chwilowe mrozy potrafią niezłe szkody wyrządzić w uprawach, a mieszanki, które kupujemy od Was, Sowul, Sowul, cieszą się dużym uznaniem u rolników, bo wytrzymują właśnie takie trudne warunki i właśnie tym wygrywają z tym wszystkim. I dlatego ta nasza współpraca, myślę, wydaje, że od początku układa się jak najlepiej, bo idzie za Wami jakość.
Bardzo się cieszę. Maćku, a czy masz swoją ulubioną mieszankę w pakiecie firmy Sowul? Czy jest jakaś ulubiona, która najlepiej Ci się sprzedaje?
No, u nas przede wszystkim sprawdziła się super w ostatnich latach ta luźka, czyli
40% lucerny plus trawy.
tak, fajna kombinacja. W 19 roku dosyć suchym, nie najlepszym na trawy, luźka okazała się niezawodna. Klienci po 4-5 pokosów dosyć tęgich, o bardzo dobrych parametrach zbierali i byli naprawdę mega zadowoleni z plonów.
Bardzo się cieszę. Maćku, a czy dochodzą jakieś głosy o wymarznięcia lucern?
Na dzień dzisiejszy, mimo że tam Przymrozki dosyć duże były, bo było ponad 7 stopni mrozu w ostatnim czasie. Żadnych negatywnych opinii nie słyszałem.
Bardzo się cieszę. To jak wiesz, tutaj w składzie Luśki jest lucerna siewna odmiana Dimitria. Jest to najbardziej mrozoodporna lucerna w ofercie firmy Sowul i Sowul. W dodatku, tak jak tutaj mówimy, mieszanka Luśka, dodatek życic oraz tymotki to zbilansowana objętościowa pasza, nie tylko pod względem białkowym, ale i energetycznym, a dodatek tymotki do stanowiska, do mieszanki stanowi naturalne źródło tokoferoli, co na pewno odbija się na jakości mleka, a potem robionych z niego serów. Maćku, w tym roku cała paleta naszych mieszanek firmy Sowul i Sowul będzie wysiana na waszych polach.
Tak, już były wysiane tak naprawdę tydzień temu w sobotę pod Sierpcem.
Super.
Zapraszam wszystkich, żeby zapoznali się tutaj z ofertą Sowul i zapraszam na jesieni na pokaz, który będziemy organizować wspólnie tutaj. I mamy tam 6 mieszanek wysianych. Myślę, że będzie co obejrzeć.
O wszystkich szczegółach, a także zdjęcia z plantacji mieszanek firmy Sowul i Sowul na polach Maćka dla szerszej widowności będziemy informować oczywiście na naszym Facebooku. Maćku, dziękuję Ci za dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Cześć!
Dzięki, cześć.